Okej, cześć, ja nazywam się Jacek Kłosiński, pomagam w kreatywnej pracy. Dzisiaj chciałem wam pomóc, tak jak zostało to powiedziane, jak widzicie, w waszych graficznych problemach. Pomóc dlatego, że uważam, że taki współczesny marketer ma w pewnym sensie przerąbane. Ma przerąbane w bardzo wielu kontekstach, ale właśnie jednym z nich jest ta kwestia wizualna. No bo jak sobie tutaj już dzisiaj też wiele, wielokrotnie powiedzieliśmy, content marketing jest ważny. I jednym z ważniejszych z kolei elementów w tym content marketingu jest ta kwestia wizualna, tak? Czyli visual marketing, nasze treści muszą być piękne, dopracowane, nasze, właśnie chcemy wszyscy robić piękne raporty, chcemy robić świetne infografiki, grafiki do social media muszą być świetne, żeby ktokolwiek w nie klikał i ktokolwiek chciał je oglądać. I taki marketer ma przerąbane wtedy, kiedy no, tak naprawdę nie ma czasu, środków albo możliwości jakichś finansowych, żeby sobie takie treści tworzyć, bo łatwo oczywiście mieć agencję, czy łatwo mieć wewnętrzny dział jakichś który, projektantów, który za nas tę sprawy załatwia, ale wydaje mi się, że większość marketerów, czy ogólnie rozumianych twórców treści takiego komfortu nie ma. I ja jestem też jednym z tych gości, który mówi właśnie, że visual marketing jest ważny, że komunikacja wizualna musi być dopracowana, piękna i wtedy bardzo często słyszę od takich marketerów, czy ludzi, z którymi pracuję, że to oni wiedzą i to jest oczywiste, ale oni no, sami nie mają właśnie czasu, środków, nie mają umiejętności, żeby coś takiego tworzyć. Więc ja wtedy lubię bardzo pokazywać to zdjęcie. I jak myślicie, co się dzieje na tym zdjęciu? Ktoś ma pomysł? Bardzo trudno jest zgadnąć, więc nie będę jakoś specjalnie was męczył. Tu jest podobno pokazane przenoszenie pięciu megabajtów danych w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, tak? Czyli się dzieje kontrol C, kontrol V, tylko z użyciem kilku gości i jakiejś ciężarówki. Ja zarąbiście lubię to, zarąbiście lubię te, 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 to zdjęcie, bo ono jest takie urocze, tak? Ono pokazuje, jak długą drogę przeszliśmy w stosunkowo niewielkim czasie, bo sześćdziesiąt lat, to umówmy się, jak na taki postęp nie jest, nie jest dużo. I to jest taki fajny przykład rozwoju technologicznego, postępu, który wszyscy obserwujemy i właśnie dzisiaj też wielokrotnie słyszeliśmy o fajnych trendach, o nowych możliwościach, które mamy. I jedne z właśnie z tych nowych możliwości się otwierają właśnie w kontekście oprogramowania, czy technologia zaczyna nam ułatwiać wiele rzeczy też związanych z projektowaniem graficznym, z komunikacją wizualną. I wydaje mi się, że wiele twórców treści o tym nie myśli w ten sposób, nie pamięta i jakby nie zdaje sobie sprawy, jak wiele możecie zrobić, nie mając właśnie środków, czasu, pieniędzy i to się postaram wam udowodnić. I wtedy oczywiście ludzie mówią, no wiemy przecież, że jest Canva, wszyscy z tego korzystamy, jest takie proste narzędzie, które nam na to, na to pozwala, tak? Tylko no Canva generalnie jest spoko, ale on, moim zdaniem z Canvą jest trochę taki problem jak z internetem i Facebookiem w Indonezji, bo w Indonezji są fajne badania, które pokazują, że więcej osób deklaruje, nawet dwa razy więcej osób deklaruje korzystanie z Facebooka niż z internetu.
Czyli wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że istnieje coś innego, jakiś inny internet poza Facebookiem, tak? I generalnie z Canvą też tak jest, że ona jest spoko, fajna, ale wiele osób sobie nie zdaje sprawy, że istnieje dużo innych, fajniejszych rozwiązań. I Canva moim zdaniem to jest taki wierzchołek góry lodowej. Ten najbardziej najpopularniejsze, najpopularniejsze narzędzie, ale tak naprawdę wcale nie to najlepsze i w wielu sytuacjach też nie, nie, nie idealne. Więc ja wam pokażę kilka innych, z których możecie po prostu teraz, tak jak tu siedzicie, zacząć korzystać i właśnie robić takie rzeczy samodzielnie, powiedzmy w to tytułowe osiemnaście minut. Jednym z takich narzędzi jest narzędzie, które nazywa się Vecteezy. Vecteezy to jest taka potężna baza materiałów graficznych gotowych, z których możemy korzystać. Potężna rozumiana, rozumiana w takim sensie, że jest tam ponad sto tysięcy różnych materiałów, jakichś ikon, ilustracji, gotowych projektów, które możecie sobie wziąć i wykorzystać. Wystarczy, że skorzystacie z ich wyszukiwarki i wpiszecie jakieś słowo, jakiś temat, który was interesuje. Jak widzicie, wpisałem marketing i tam pokazało mi się prawie siedemnaście tysięcy różnych materiałów graficznych związanych z marketingiem na przykład, tak? Ale oczywiście w zależności od tego, jaki macie temat, jakie macie problemy, możecie sobie wpisać oczywiście cokolwiek innego. I tutaj mamy, nie mamy generalnie, co się dzieje? No dobra, generalnie mam nadzieję, że to będzie działać za chwilę. Generalnie y, tamten slajd pokazywał, że jest tego bardzo dużo, <laughs> więc w skrócie załóżmy, że, że wybierzemy sobie coś takiego, bo z jakiegoś powodu nam się to podoba, tak? I, i generalnie jak sobie wybierzemy taki, jakiś, jakiś taki materiał, to mamy do wyboru dwie rzeczy. Albo pobrać sobie to za darmo i wykorzystać tak, jak chcemy, albo pojawia nam się fajna rzecz, czyli możemy to sobie zedytować. I tutaj się zaczynają fajne czary i magia, bo bez logowania, bez instalowania czegokolwiek, bez płacenia za cokolwiek, dostajemy taki fajny, prosty edytor, który pozwala nam robić wiele rzeczy i mam nadzieję, że zaraz wam to pokażę, tak? Albo no, nadzieja jest, matko, nadzieja jest płonna chyba. No fajnie, ale generalnie y, chciałem, tam, niestety chyba testy, te, ktoś nie sprawdza tej prezentacji, ale generalnie tutaj na, na wideo, e, które u mnie działało przed wysłaniem tej prezentacji, pokazuje, jak w łatwy, szybki sposób można to wyedytować, czyli jak, jak można, tutaj teraz to się właśnie teoretycznie dzieje, w łatwy, szybki sposób można doprowadzić do takiej sytuacji, czyli po prostu klikamy sobie tą, e, ten terminal, usuwamy i on znika tak naprawdę, tak? Klikamy sobie to kółeczko, zmieniamy jego kolor i ono się tak naprawdę zmienia, więc e, klikamy sobie te rączki i możemy sobie to przenosić, więc tak naprawdę możemy robić z tym to, cokolwiek byśmy sobie wymyślili. I to wszystko się dzieje tak teraz, po prostu klikamy, usuwamy, to naprawdę nie wymaga żadnej wiedzy. I teraz e, chciałem wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą wam nie pokażę, ale jak e, klikniecie sobie Jak klikniecie sobie podwójnie na przykład na jakąś, jakiś z tych elementów, czyli tak jakbyście chcieli otworzyć jakiś program na komputerze, czyli na przykład tutaj na tym slajdzie załóżmy, że opiszę wam, co się dzieje. Wyobraźcie sobie, że teraz klikam sobie ten paznokieć i klikam podwójnie i tam się pojawiają takie kropeczki. Wystarczy tego, ten paznokieć, te kropeczki przeciągnąć, żeby go zamienić w taki kobiecy paznokieć, zrobić go czerwonym, tak jak robię na tym teoretycznie na tym filmie i w ciągu kilku sekund tą brzydką męską dłoń mogę zamienić w piękną kobiecą dłoń, więc tak naprawdę mogę w ciągu kilku sekund, nie mając żadnych umiejętności, dostosować też te grafiki do swoich potrzeb, tak? To jest grafika wektorowa, czyli każdą grafikę tutaj mogę sobie dostosować. Nie dość, że mam sto tysięcy takich grafik, to jeszcze mogę sobie to zrobić pod, pod siebie, tak? Mogę zrobić, wykorzystać każdą możliwość, jak, jak mi, jak mi tak naprawdę wyobraźnia i kreatywność przyniesie, tak? Więc generalnie bardzo fajne. I teraz sobie pojawia się moment, w którym możemy sobie to pobrać, żeby sobie to gdzieś wykorzystać. Wybieramy sobie format i jeśli chcemy wykorzystać to za darmo, to twórcy rozumieją darmowość tego narzędzia w formie atrybucji, czyli musimy pokazać, skąd to wzięliśmy, gdzieś w stopce napisać, skąd te ikony pochodzą, te materiały, żeby to było w pełni legalnie za darmo przez nas wykorzystywane. Natomiast jeśli to komuś z jakiegoś powodu przeszkadza, to wersja płatna tego narzędzia jest bardzo tania moim zdaniem, bo kosztuje dziewięć dolarów miesięcznie za dostęp do całej tej bazy i do całego tego edytora. Jeśli to się komuś wydaje dużo, powiedzmy, to na przykład w porównaniu do jakichś innych banków zdjęć, jak na przykład Shutterstock, który jest jednym, powiedzmy, z tańszych, tutaj kosztuje dziesięć obrazów miesięcznie, kosztuje dwadzieścia dziewięć euro, tak? A tutaj mamy dziewięć dolarów miesięcznie za sto tysięcy grafik i jeszcze mamy fajny edytor, tak? Więc no sorry, taniej nie będzie w pewnym sensie. Nie, w ogóle nie ma co porównywać tego do płacenia na przykład projektantom jakiejś agencji za to, żeby nam cokolwiek projektowali, prawda? Więc no, można powiedzieć, że za dziewięć dolarów miesięcznie dostajemy potężne narzędzie, w ciągu kilku sekund możemy urozmaicić naszą komunikację o jakieś fajne ilustracje, e, grafiki, fajne materiały. Innym narzędziem, które warto znać, jest Chroma, bo Tomek Karwatka też przed chwilą powiedział o sztucznej inteligencji w projektowaniu i faktycznie to jest też jeden z dużych trendów i tak naprawdę wiele jakby narzędzi zaczyna próbować to wykorzystywać. I Chroma działa na takiej zasadzie, że stara się wykorzystać sztuczną inteligencję do tego, żeby podpowiedzieć nam dobre kolory. I musimy nauczyć najpierw ten algorytm tego, że jakie kolory nam się podobają, albo jakie kolory pasują do naszej koncepcji, do naszego brandu i tak dalej. I jak nauczymy ten algorytm, to on nam zaczyna podpowiadać dobrze dobrane palety, dobrze dobrane kolory w oparciu o nasze gusta. I faktycznie ten algorytm jest dobry. Jeśli nauczycie, pokażecie kilkadziesiąt kolorów, które wam się podobają, to ten algorytm zaczyna rozumieć, o co wam chodzi i pokazuje wam ładne kolory, dobrze dobrane, nowoczesne, estetyczne. Nie musicie się na tym znać, możecie zaufać temu algorytmowi, on to, to dobrze do was dopasuje. Trzecie narzędzie, które warto znać, nazywa się Visme. I niestety <laughs> przez to, że tutaj prawdopodobnie nie, nie zadziałają te filmy, za co przepraszam, e, chociaż to nie moja wina, e, to nie pokażę wam naj, najfajniejszej funkcji tego programu, która jest tak naprawdę, jakby można powiedzieć, zasypuje pewną przepaść, której brakuje wielu narzędziom, jak na przykład Canva. Bo Canva jest niesamowicie popularna, ale ta popularność Canvy jest w pewnym sensie jej przekleństwem, tak? To znaczy wiele osób jej nie używa, bo te szablony czy materiały, które tam są, są tak oklepane i tyle osób z tego korzysta, że tracimy na jakiejkolwiek unikalności. Więc chcielibyśmy mieć narzędzie, które jest łatwe w obsłudze, proste i przyjemne, ale które daje nam większe możliwości unikalności, powiedzmy, tak? I tutaj dostajemy taki edytor prosty. Jak widzicie, tam po lewej stronie macie takie bloki, gotowe bloki, z których możecie to składać. Są bloki, gotowe klocki dla nagłówków, dla zawartości i dla stopek, powiedzmy. Taki, taki po prostu podział. I możemy sobie przeciągać po prostu, jak tutaj się dzieje teraz na ekranie, możemy sobie przeciągać te bloki po prostu na tę infografikę i ona gdzieś tam generalnie się tworzy z takich klocków. Te klocki możemy sobie później dowolnie edytować, zmieniać, dostosowywać do naszych potrzeb, ale w praktyce można powiedzieć, że no, nie wymaga to jakiejś wielkiej wiedzy, po prostu przeciągamy, tak po prostu jest to bardzo intuicyjne, a jednak mimo wszystko no, daje nam jakąś możliwość kontroli nad tym, tak? Czyli mamy jakąś możliwość stworzenia unikalnej infografiki w ramach, tych, w ramach tego narzędzia. No niestety tego nie, niestety tego nie zobaczycie. I to, a jeszcze podsumowując, to narzędzie też jest darmowe. Są bloki, które są płatne, jakieś warianty tych bloków, które są płatne, ale jest też dużo darmowych, więc jeśli korzystamy tylko z tych darmowych, to po prostu wystarczy i możemy to po prostu wykorzystywać za darmo. Nie musimy się tutaj, nie, nie, nie musimy dokonywać żadnych opłat, wystarczy, że założymy bezpłatne konto. I mm, ostatnim z takich narzędzi, które chciałem wam pokazać, to jest Gravit. I Gravit to jest narzędzie bardzo już rozbudowane i potężne, jak na to, że jest darmowy, tak zupełnie. Nawet jakbyście chcieli, to nie możecie za niego zapłacić, bo jest po pełni, po prostu w pełni open source'owy. Ma wersję desktopową, czyli możecie zainstalować to sobie na komputerze i na przykład w pociągu pracować nad jakimiś materiałami. I generalnie to narzędzie, jak to pokazuję na przykład na szkoleniach właśnie marketerom, to ja lubię patrzeć na te złowieszcze uśmiechy, które się na ich twarzach pojawiają, kiedy po, mówię im na przykład, że to narzędzie jest w stanie otworzyć dowolnego P D F a w takiej formie, że możecie go sobie edytować. I tutaj jest taki fajny filmik, którego nie zobaczycie. Jak otwieram ostatni raport Brand dwadzieścia cztery na temat influencer marketingu i zaczynam go demolować, tak? Czyli można, można tam wszystko zrobić, wszystko poprzestawiać, dostajecie warstwy, tak naprawdę możecie zmienić kolor dowolnej rzeczy i tak dalej. Czyli ci marketerzy właśnie tak złowieszczo się śmieją, bo widzą już te broszury, foldery, materiały, które dostają od swojej agencji i widzą już, jak sobie sami wprowadzają poprawki i robią to zawsze, zawsze przy mnie i zawsze są tacy podekscytowani, że zobacz, tak to miało wyglądać, a oni przecież nie mogli tego zrobić, a ja teraz sobie sama, tak? Więc generalnie daje to duże możliwości dostosowania tego do naszych potrzeb i to jest narzędzie darmowe. Nie musimy niczego instalować, jeśli nie chcemy, nikomu za nic płacić, nie musimy mieć jakiejś skomplikowanej, specjalistycznej wiedzy, to po prostu jest intuicyjne. Klikamy, usuwamy, klikamy, zmieniamy kolor, przyciągamy, zmniejszamy, tak? To, to jest tak naprawdę w stanie kilkuletnie dziecko zrobić. Więc generalnie warto też to znać. Tu właśnie demoluję ten raport Brand dwadzieścia cztery.
I tutaj dużą siłą i zaletą tego wszystkiego jest, powiedzmy, ekosystem. Czyli tak naprawdę im więcej znamy tego typu narzędzi, tego typu rozwiązań, to tym bardziej możemy z nich korzystać jako całość, tak? Czyli na przykład możemy w tym programie Vecteezy pobrać sobie jakieś ikony, dostosować, przystosować do naszych potrzeb, w sensie ich struktury, budowy. Możemy w tym narzędziu Chroma znaleźć jakieś fajne palety kolorystyczne, pokolorować to tak, jakbyśmy chcieli, bez znajomości i umiejętności dobierania kolorów i na przykład w tym programie Visme z tych bloków sobie poskładać tę infografikę, tak? Musicie niestety użyć wyobraźni, nie mogę wam tego pokazać, ale to działa, działa bardzo fajnie, więc zalecam do, do szukania, do eksperymentowania, tak? Więc mam nadzieję, że zainspirowałem was, można powiedzieć, do dwóch rzeczy. Po pierwsze do tego, że właśnie warto próbować i się nie bać, tak? Czyli to nie jest tak, że trzeba mieć wielkie pieniądze, dużo czasu albo specjalistyczną wiedzę, żeby jakieś treści wizualne tworzyć na wyższym poziomie. Wystarczy znajomość narzędzi. Do tego ta druga rzecz, do której chciałem was zainspirować, to właśnie do szukania tego. Bo to też nie wymaga jakiegoś niewiadomego researchu, tak? Czy jakichś specjalistycznych, nie wiem, źródeł czy kursów. Tak naprawdę wystarczy wejść, powiedzmy, raz na tydzień na Product Hunt, wejść w zakładkę design i zobaczycie, że dosłownie co tydzień pojawiają się nowe rzeczy. I w pewnym sensie dzieje się taka rewolucja na rynku tego oprogramowania, cicha, bo właśnie mało osób ją zauważa, ale ja śledząc ten temat widzę, że te narzędzia, ja będąc projektantem graficznym przez wiele lat, zauważam, jak teraz to się robi proste i w pewnym sensie, no nie chcę powiedzieć, że z przerażeniem, ale z takim podziwem obserwuję, jak to jest, staje się łatwe, proste i dostępne, więc zachęcam do tego, żebyście próbowali, szukali. Jeśli będziecie chcieli, żebyśmy zobaczyć, jak wyglądają te filmy, pokazać, żebym pokazał wam to w praktyce i tak dalej, to możecie po prostu do mnie napisać, sorry, ale inaczej tego wam pokazać teraz nie mogę. Także mam nadzieję, że trochę wam w tych graficznych problemach pomogłem. Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję bardzo, Jacek Kłosiński.